Siemanko, witam was bardzo serdecznie, ja jestem WIKTORES i witam was w kolejnym odcinku Minecrafta na modach. I dzisiaj wybierzemy się do tego zameczku, który wisi sobie nad ziemią, nad wodą, nad powierzchnią. Dokładnie tak, ale jeszcze przed tym chcę wam powiedzieć, że dodałem sobie dwa mody do mojej paczki, które zmieniają po prostu rudy, znaczy dodają rudy. Wszystko macie w opisie, jakbyście chcieli wiedzieć nazwy i tak dalej, możecie mi też powiedzieć, napisać, czy coś fajnego można z tego zrobić, nie wiem. I tak, właśnie, co do tego, bo tak sobie sprawdzałem poza odcinkiem, co robią te różne rzeczy, te artefakty, które znaleźliśmy. I to służy jako zbroja, tak? I tym można się wspinać po ścianach, jak widzicie. <laughs> Niezłe, no jak Spider-Man, naprawdę. To jest spoko, to się nam na pewno przyda, dlatego sobie tutaj zostawiłem tutaj. No i widzicie, zbroja mi się kończy, dlatego sobie już tego chestplate'a wziąłem do ekwipunku. A i jeszcze był mieczyk, <clears throat> ten, który wydropiliśmy z kapitana. Tylko gdzie on był? Teraz muszę go znaleźć. Tutaj? Tak, był tutaj. I patrzcie, co on robi. W ogóle nie wiedziałem, nie miałem pojęcia. Myślałem, że to jest normalny mieczyk. Ale jeden z widzów napisał, co on robi, więc zobaczcie. Jeżeli użyjemy tego mieczyka, to jesteśmy niewidzialni. Po prostu nas nie ma. I to właśnie jest fajna sprawa, bo jeżeli goni nas jakaś gromadka potworków, możemy sobie tego użyć i po prostu zwiać. Tak. I możemy teraz chyba też wziąć i jesteśmy znowu niewidzialni. Naprawdę fajna rzecz. Właśnie z tej mocy korzystał ten kapitan, można powiedzieć, i naprawdę fajnie to zrobione jest. Dlatego sobie tutaj jak coś to zostawię. Tego dagerka może nam się o dziwo przyda. No. <laughs> Tak, perełkę użyłem. No więc pędźmy sobie tutaj. Jak coś to, jak będę blisko, to już się zobaczymy, bo nie chcę, żebyście tracili czasu, dokładnie. Może nie jest to jakieś duże, ale może tutaj być coś fajnego, dlatego, o fuck, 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 fuck. Dlatego wziąłem sobie kilo, bo może nam się o dziwo przydać. Dobra, wejdźmy sobie, kurczę, ciężko jest pod tą strukturę się dostać, ale <gasps> muzyka w Minecrafcie. Słuchajcie, ta muzyczka jest fajna, naprawdę. <clears throat> Aż wyłączę tą normalną muzykę, żebyście posłuchali, bo to jest naprawdę fajna. <gasps> Creeper, kurde. Mamy tutaj złoto. Dobra. Proszę nie wybuchaj, proszę tylko nie wybuchaj. Dobrze. W ogóle wziąłem sobie mieczyk z Fire Aspectem. Mam takie dwa, znaczy Sharpness 1 i Fire Aspect też 1. Tutaj mam jakieś pole. Chyba za bardzo nam się tutaj nie przyda. A tu mamy złoto, tak. Zbierzmy sobie je może. Na złote jabłuszka się przyda. <gasps> The fuck! Zobaczcie, to jest jakaś pułapka. A nie spodziewałem się tego, ale Będę chyba musiał sobie z nimi jakoś poradzić. Tak, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Spadło się. Ale mam nadzieję, że jakoś się szybko dostaniemy. W ogóle mam łuk. Mogę z niego skorzystać. Naprawdę dobry jest. No ej ty, typie. Okej, spadałem sobie. Spoko, spoko. No ej ty, szmaciarzu. Aha, biją się, okej. W ogóle patrzcie, jakie mam fajne spodenki. Takie... Ciekawe, co one dają. A niestety nie wydropiły. Ale zobaczcie, co tutaj mamy. Diaksowy blok. Tylko żeby to znowu nie była jakaś pułapka. No widzicie? Ja tutaj wszystko obkminiłem, tylko niestety prawie dałem się zabić, ale nie zabiło mnie. Kurde. Powoli, powoli. O, muzyka się skończyła. Dobra, mniejsza. Wyłączę sobie ją i dam tutaj normalną. Dobra. <clears throat> Teraz pyk, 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 żeby to zakleić jakoś, że tak sobie to powiem. No, czy to spłynie? Tak, dobra. Teraz wejdźmy sobie tutaj i zbierzmy tego iron blocka, bo <laughs> zostawiliśmy sobie go. Ale prawie nas zabiło. Gdybyśmy, nie wiem, jakimś cudem nie wyszli, to byśmy deadly po prostu. Ale coś tak czułem, że tutaj będą jakieś pułapki na nas czyhać, bo to byłoby zbyt łatwe. Właśnie. Tutaj też właśnie tu była ta pułapka. Wszystko się tutaj burzy, nie? Też nieźle. Dobra. Tutaj gdzieś zombiaki po prostu się kryją. Nie wiem, gdzie one są. Mam nadzieję, że jakoś tam <clears throat> nie przeszkodzą w eksplorowaniu tej struktury. A nie powinno być chyba tak źle. Jak zbroja się trzyma? No nie najlepiej. W ogóle te Cloud Boots się już rozsypują. Nie powinienem ich tak chyba używać do walki, bo szybko padają i niestety będę musiał robić nowe. I muszę oczywiście znaleźć kury, bo ze złotem to nie jest taki problem jak z kurami, bo tutaj ciężko mi kury w ogóle znaleźć, nie? To jest też dziwna sprawa. O, creeper! Ach, okej, udało się zabić. Tutaj mamy zombiaczka. Dobrze, oh shit. A tu mały zombiak, patrzcie. Ty, on ucieka. Gdzie on jest? The fuck, chodź tu. No. Tu jest chyba spawner jakiś. Tak mi się wydaje. Tak, gdzieś tutaj jest spawner, musimy się tutaj udać. Bo tego jest naprawdę dużo. Mnie podpalił oczywiście. Weźmy sobie łuk. A spróbujmy ten mieczyk, o. Nie, on mnie bije, nie wiem dlaczego. Dobra.
Nieważne, szybko tak. Musimy coś zjeść. O, nie wiem. Perły nam się na razie nie przydadzą za bardzo. Zjedzmy sobie coś. No. I pójdźmy tam. Tutaj chyba też coś jest. No oczywiście, ale pierw zalepmy sobie, żeby tutaj się tego dużo nie respiło. Bo tutaj mamy trochę tego chyba. Mamy tutaj coś, czy nie mamy? <clears throat> Chyba nie mamy. Tutaj pusta wieża. O dziwo wieże puste są. Nic nie widzę na razie. Tutaj widać nieszczęsny balon, w którym nic nie było. No, wow, wow, wow. Chwila, chwila. On ma zenchantowany łuk, nie? Żeby mi te budki nie padły, bo będzie problem. No, <laughs> nie jest najlepiej z tymi budkami. Już ten chestplate diaksowy się już psuje. Już jest na wykończeniu. No to chyba możemy tutaj się już udać. Ciekawe, czy tutaj coś będzie. Tylko spawner, naprawdę. Myślałem, że to coś więcej, ale tu jest jakieś wejście. Sprawdźmy sobie. Aha, to jest wejście na wieżę. Tutaj coś też jest. A, to jest takie okienko. Tutaj są wieże i tutaj nic nie ma ogólnie. Kurczę, słabo. No nic. A tutaj nic. Jeszcze tam druga strona została. A zbierzmy sobie troszkę złota, znaczy <laughs> złota, zboża. I może jak będziemy robić sobie domek, to zrobimy sobie jakąś większą farmę. Tak, bo to jest naprawdę fajna sprawa. I już właśnie myślę nad budową domku, jak ma wyglądać. Pewnie też będzie jakoś tak w skale wmontowany, coś takiego. Ale jeszcze wszystko zobaczycie w następnych odcinkach. Ale no kurczę, nie mam miejsca. Dobra, te ledery, tak? To drabinki sobie wziąłem. Sand na razie nam się nie przyda. A nie, Rotten Flesh też można wyrzucić, to też można wyrzucić. No ogólnie to grzybki. Dobra, grzybki też, co tam. No. I ruszamy dalej. Teraz tutaj. I chyba nic więcej tutaj nie ma, o dziwo. Myślałem, że będzie coś fajniejszego, a tutaj <gasps> złoto. I patrzcie, gravel. To jest już podejrzana sprawa. Ja już to wiem. Ogólnie pochodnie sobie weźmy. Zbóżmy sobie. Zobaczcie, zobaczcie. Pyk. A, widzicie. Tak myślałem. To jest wszystko w pułapkę, dlatego trzeba się tego właśnie spodziewać. Tam jest kolejny balon, w którym pewnie nic nie ma. I tam jest kolejna ta struktura. Dobra, więc możemy sobie chyba tam iść, nie? Pójdziemy sobie do dwóch tych latających zameczków, no, dzisiaj. A w następnym pewnie będziemy ogarniać coś z domkiem. Mam nadzieję, że mi się uda, że znajdę jakieś fajne miejsce w skale, powiedzmy. I będzie naprawdę fajnie. Dobra, pyk. Tutaj leather. Ty. Typie, no.
Tutaj chyba też kolejna pułapka czy coś. Pewnie wejdę, zburzę coś. Może tak zróbmy, żeby to jakoś się... Dobra, nic. Trudno, idźmy tutaj. Tam są kolejne podziemia, okej, dobra. Pierw to sobie zbóżmy. Dobrze. Żeby nas nie podpalił. No. No, good. Tutaj... A, to jest z tej strony, okej, dobra. Czyli można powiedzieć, że eksplorowanie tego zakończyliśmy. O nie, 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 nie. Noc, noc jest, noc jest, noc jest. Nie jest najlepiej, ale mam nadzieję, że uda nam się to też przetrwać. Jak na razie to zjedzmy sobie, bo... Okej, dobra. Rozumiem was, naprawdę. Zjedzmy sobie, żeby nam się HP odnawiało. Teraz tu ten mieczyk. Okej. Gdzie to jest? Teraz wziąłem sobie mieczyk na Sharpness 1. Kilofik, elegancko. Oh shit! On skacze tak dziwnie. Ale powinniśmy cię normalnie zabić, mamy złoty mieczyk, ziom. Dobra, teraz tutaj spawner szkieletów. Dziękuję bardzo. I tutaj nic nie ma. Tak. I mamy noc. No. Czyli w sumie cały ten teren żeśmy sobie obczai... Nie, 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 tam u góry coś jest. Właśnie nie wchodziłem do góry. <gasps> Właśnie, już bym coś przegapił. Dobrze, że spojrzałem tutaj na górę. A nie, to musimy sobie wziąć. A złote jabłka nam się chyba nie przydadzą. Mam nadzieję. Czy tutaj coś jest ciekawego? No chyba nie ma za bardzo, ale tu jest jakaś wieża. Dobra, wejdźmy sobie do tej wieży szybko. I czy tutaj mamy coś fajnego? Słabo jak zwykle. <laughs> Nic nie ma. Tam jest ogr, tam jest skorpion. Właśnie, można zrobić zbroję ze skorpionów. Musiałbym coś pokminić. I chyba zrobić, tylko że każda ze zbroi chyba, tak mi się wydaje, ma inny efekt działania. Tak słyszałem i chyba tak właśnie jest. No, także ten teren żeśmy sobie obczaili i teraz pójdziemy sobie do kolejnej tej struktury. Ona jest chyba gdzieś tam, więc jak się dostanę, no to będziecie już to widzieć. Więc widzimy się za chwilkę. W pierwszej kolejności powinienem sobie teraz ogarnąć EQ, bo nie mam miejsca. Dlatego weźmy sobie jakoś tu, ogróćmy się, żeby nam nic niechcianego tutaj nie weszło, żeby nas nie zepchnęli. I wywalmy sobie te rzeczy, które nam się nie przydadzą. No chyba flowersy nie za bardzo. Tutaj naprawdę bardzo prawilnie bloczek diaksowy. To się za bardzo nie przyda, można nawet połowę tego wyrzucić. A, i chestplate mi padł. Dobrze, teraz jest ok chyba. Tylko że znowu będzie pewnie mało miejsca. To jest gravel. Okej. I budki zaraz mi pewnie padną, oczywiście. <gasps> Uuu, minigolem. Szybko, szybko, szybko. Dobrze.
Co to jest? Creeper! Oh shit, dobra. No, zabiłem. Nice. Teraz tak, zjedzmy sobie. Cały czas trzeba być najedzonym. Na razie tutaj zróbmy coś takiego. I tak, tutaj weźmy sobie takie coś. I nie wiem, niszczmy to. Może to samo zejdzie. No, elegancko. I teraz tak. Chyba normalnie się na nich tak weźmiemy. Dobra, jedziemy. No, teraz trochę się ich będzie bić samemu, trochę nam pomogą w tym, więc jest okej. Dobra, pyk, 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 pyk. Dobrze. Ładnie. O, ty. Tego się tyle spawnuje. Powinienem to w pierwszej kolejności rozwalić, ale... Dobra. Okej. Ej, ty, typie. Zostaw mnie. Wall, tyle żem rzeczy wywalił. Co ty mówisz? No. Jeszcze jeden mi został ten spawner. Muszę to szybko rozwalić. Rozwalaj, rozwalaj. Dobrze, dobrze. Pyk, pochodnia i żarełko. Tak, podstawa. I teraz tak, co zrobić? Chyba tak to? Trzeba... A nie, bo tutaj są drabinki, no zobaczcie, no. To w ten sposób działa. Dobra. A nie, teraz trzeba zrobić tak, pyk. O, a nie. Kurde, dobra, nieważne. Trzeba to po prostu zalepić, tylko nam tutaj wszystko przeszkadza. No, jest dobrze? Jest dobrze. No, teraz chyba nam to szybciej pójdzie. Bo już jesteśmy obeznani oczywiście w tych okolicach. Pyk, pyk i pyk. Nice. Dobra. Teraz pójdźmy sobie do góry. O, dobra. Frajerze, dobrze. Zbierzmy sobie to coś. W ogóle kobla już nie mam, nie? Dobra. Żeby to jakoś takiego parkura zrobił. No. Tylko czym my się teraz podsadzimy? <laughs> Dobra, nic, nieważne. Jakoś się tam dostaniemy, dobra. Sporo tego nawet jest, nie powiem. Fajna strukturka, dużo złota i ważne, że jest blok diaksów, to mi się naprawdę podoba. Ciekawa sprawa. Na pewno jak będę widział te struktury, to będę do nich szedł, no bo 9 diaksów na jedną, no to jest naprawdę fajnie. Pyk, dobrze. No i idźmy już tutaj. Powinienem jakiś parkour zrobić. Oczywiście, no ja bym nie zrobił, no. Ludzie. Dobra. Idźmy tędy. O, ho, ho, ho. Sporo tego jest, nie powiem. <laughs> Okej, mam nadzieję, że nie zginę tutaj. Tak niefartownie.
A, dobra. Szmaciarze, zabiję was. Wyciuliki, dobra. Pyk, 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 pyk. A, pochodnia. Nie, tutaj się nie dostaną, okej. Więc taka sama taktyka, lecimy. Pierw walniemy tutaj. Pyk. I lecimy. Znaczy na razie tutaj te potworki podstawowe, no to słabe są. <gasps> Patrzcie na niego! A nie, to jest ten zwykły wilk. Ten wolf. Nie wiem, bo jest przez 2 W, nie wiem dlaczego. Dobra. A chodź tu, szmatu. Elegancko idzie. Bez większych problemów. Ale fajna sprawa z tymi budkami, bo nie dostajemy damage'u z wysokości. To jest okej, naprawdę. Tylko że no jeden minus, że są mało wytrzymałe, no i tyle. Dobra, spadaj. Teraz tędy. Można tak się podkopać, tak sprytnie. Tak naprawdę sprytnie można się podkopać. Pyk. O, zobaczcie. I ich powybijać. No. Taki jest ten taktyk. No nieźle. No a tutaj jest ta zasadzka. <gasps> Patrzcie, 21 serduszek. <laughs> No co to jest? Dobra, nieważne. Ej, spadaj. Spadaj, spadaj. No, ej ty. Teraz nie mam się jak nawet podsadzić, no nieźle. Dobra, najwyżej spadniemy, no. No. Dobrze jest. Teraz tędy. I 2 złota. Bardzo dużo złota, naprawdę fajnie. Wydaje mi się, że już wszystko udało mi się tutaj zwiedzić, więc ruszajmy do domu. <laughs> Na statek dokładnie. No więc ruszajmy tam, tutaj jest ten stateczek, który właśnie splądrowaliśmy sobie. O dziwo nam się udało. Tutaj już nic nie ma ciekawego. Tam jest jeszcze Battle Tower, do którego kiedyś się tam udamy, dopiero jak tam domek zbuduję. Wybiorę się też do kopalni po nowe surowce i może uda nam się spotkać właśnie te nowe rudy, które wgrałem, mod na te rudy. Byłoby naprawdę fajnie, byście zobaczyli, o co w tym wszystkim chodzi. No, a teraz wracamy na statek i tak, będę robił porządki i potem udam się gdzieś chyba w te lasy dżunglowe poszukać terenu na nowy domek. No i w następnych odcinkach pójdziemy do takiego randomowego Battle Towera. Może będzie coś ciekawego w tych skrzynkach, które tam się znajdują. No i tutaj mamy nasz stateczek i po prostu ruszamy na pokład. W ogóle zauważcie, fajne tutaj są te flagi, te malutkie. Chyba zbierzemy sobie i obszczaimy sobie to. Znaczy dorobimy sobie do domku po prostu. Byłoby naprawdę fajnie. I chyba tak właśnie zrobię. No.
Tak, tak. Nie ma żadnych mobków. Jest bezpiecznie. No więc dzięki wszystkim za oglądanie tego odcinka. Jeżeli wam się spodobało, dajcie kciuka w górę i nie zapomnijcie o subskrypcji. Tak, już niedługo kolejny odcinek. Będziemy szukać miejsca na domek, znaczy już pewnie sobie coś tam obczaję. I będziemy budować nasz taki domek pierwszy w tej serii. Oby był jakiś fajny, <laughs> trzymajcie kciuki. Piszcie propozycje na odcinki w komentarzach, jeżeli jakieś macie. No więc dzięki jeszcze raz za oglądanie. Życzę wam jak zwykle miłego dnia. Widzimy się już niedługo. Trzymajcie się. Cześć.